Ale problem jest w tym, że jak dajesz mu nagrywanie tylko w grze dźwięku, to ci nagrywa wszystko, TeamSpeaka i całą resztę. Ale to jest na razie beta, więc może to zmienię. Ja kto spotuje?
Kto spotuje?
No. Nie chcesz jechać, nie chcesz jechać na F cztery?
No chyba... Chyba T trzydzieści siedem pojedzie.
Dobra, jestem.
No, pewnie do miasta, kurwa, pojadę, jak ostatnio moje lighty widziałem, wszystkie trzy pojechały do miasta, to...
Mogę spotnąć, ja się nie boję.
A pot? A pot.
Oj. Aport.
Może a płot?
No T trzy siedem i T pięć cztery Light jadą już na przepychacz.
No, genialna decyzja.
Że wykorzystają swój pancerz, mobilność i lufę.
Nie wierzę.
Ta.
Jak mnie wkurwiają, jak te lighty tak przejeżdżają tu na...
Ej, spota mam już.
Ja też. Tu musi być light gdzieś.
Czekaj,
Wiedziałem.
Na gąsce.
dziewięćdziesiątka się. dziewięćdziesiątka.
Zajebi...
Sorry, Uriel.
No. Dzięki w pizdu.
Spadnę do wody. I po bitwie.
Skurwa z tym F V-em też tu. Jadę do wody, pierdolę.
<laughs> Jeszcze mnie. <laughs> Głupi jesteś.
<laughs> Jeszcze ja cię utopię pewnie.
No.
Co wy tam robicie?
Nie.
<laughs> Jesteśmy retardami.
No, bitwa super.
No, to ci siedem report napisał. O kurwa.
<laughs>
Reported? Też nie wiedziałem, że tak się pisze. <laughs>
Kurde.
Ej, ej, zabiłem cię, mam minus jeden.
Mówiłem to.
Kurwa. Ej, ja ci zapłacę za pół H P. Kurwa. Oj. A nie, Patton ma topowo, myślałem, że ma stokową.
O, pięćdziesiątka jaką lufkę ma.
No jak to się mówi, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego.
Dobra, chodźcie, coś trzeba teraz zarobić za to, za te straty.
Nie, nie trzeba, mówię ci.
Jak to?
Nie no, już zmieniam chwilę.
Chyba że no, normalne ósemki to wezmę mój ulubiony tank.
Gówniany. Ja go na pewno nie odświeżę.
Jest zajebisty.
No. Cudo, cudo. Dobra, ja pet. Cudowny jest. Cudo. Ty, jest piąty.
Boże. Na tą mapę bym chciał nią być.
Mhm.
Ale wiecie co, ja może te cztery będę brał z wami. Zobaczcie. Losuję ładnie. Przeciwnej. Nie widzę euforii.
Ciekawe, czy kupił, czy dostał.
Pewnie dostał od Wargamingu. Współpracownik, który brał w kompanii się mieściu.
To co? Wszyscy golda i w niego. Choć wyjedziemy we trójkę na niego jak takie po te boty. Piąty. Z piąty.
Nie no, trzeba normalnie nakosić.
Nie zabiłem jeszcze takiego. Jedzie, jedzie, to, jedzie, jedzie, jedzie.
O kurczę, jedzie tu. To on ma tyle H P co ja. On ma fajnie, bo ma podkalibrówki jako podstawowy.
No.
A czterdzieści trzy jedziesz, nie jedziesz? Zdecyduj się, chłopie. To jest.
Japę, dzięki.
No ja mówię, trze-, trze-, trzeba nachitać.
Kurwa, sorry.
Kurier!
Co, ty też już jebałeś?
<laughs> Bo chciałem w K V dwa strzelić.
Dzięki! Już ginę. Fajnie. Zetka nóg na mnie jedzie.
Czekaj, zasłonię cię.
A myślałem, że już mnie staranujesz.
<laughs> Nie, to jest już bym miał kolejne minus jeden. Tironem, on ma dwieście dwadzieścia peny, nie?
Kurwa, co to było?
Nie mogę dzisiaj.
Nie, a co to było?
Co to się dzieje?
Trzeba na full H P.
Co to się dzieje?
<laughs> Eee, musiał mnie <laughs> Ja peta łapnął. Mnie trafili we dwójkę.
<laughs> Bo ja chciałem w K V dwa szybko, ale pocisk mnie oczywiście ściągnął w ciebie.
K osiem pięć wali.
A ja widziałem tego obok ciebie, wiesz, był Koko. I nie wiem, jak ja trafiłem w ciebie. To działo coś jest nie tak chyba.
Nie, bo on później podjechał po szczale i mógł ci się od razu przemknąć przez chwilę.
No mój Boże.
Wygramy to jeszcze. Mamy przewagę.
A to ten mnie zabił i z pięć, no faktycznie. Skillowy. Kurwa, jakiś cheater jebany, no jak on to zrobił?
<laughs> Kocham cię. Ja.
Paweł.
O, o, indyk cię przebije. Aj nie. Coś długo i za pięć nie ma.
No właśnie, co, kupujecie w końcu go czy nie?
Zaraz się teleportuję. Szkoda pieniędzy.
No jedzie bocik ci.
Z prawej, bo cię wysadzi znowu.
Zobacz, pod jakim kątem cię przebił, lol. Zaraz przyjdę.
Tu? Bez kitu.
Nie, muszę tego Amoraka zrobić, bo on coś wybucha za często ten.
Zdaje ci się. Jeszcze nie wybucha.
No jak nie?
Mnie wybucha tak często. O kurwa, jeszcze super Pershing trafił.
K V dwójka. Jakie biodro. Is. Prawa. O, no fajnie.
<laughs> Ja nie wiem, co się przez te dwie bitwy stało. A ja w to nie wierzę, ja to wrzucam tak czy siak.
Weź to wrzuć, Uriel.
No comment.
Ah.
Napisz Tomato Pluton.
Napiszemy jedyne w swoim rodzaju skillzordy. Karujemy bitwy. <laughs> Ale Koko, powiem ci, że to jest w sumie plus, bo ja cię wepchnąłem do wody, to zarobisz. Teraz dostałeś dwa razy, to zarobisz.
Mhm. Mhm. Daruję, że mu średni damage spadnie. Ale co tam?
W ogóle w fajnym miejscu mnie to T trzy cztery przebiło.
Tak samo jak ten mis. Dwa razy.
No to Japet po prostu zepsuł wszystko, dał się wysadzić.
No właśnie.
Jak tak mogłeś?
Dałem mu focha, no.
No super Pershing, kanion w kanionie. Patrz, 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 jak go zdejmie. <laughs> Nie trafił. O Boże. Takie szybkie T trzydzieści cztery, że nie zdążyłem przycelować w niego. No, pieniądze my już zarobili. To może teraz czas na dziesiątki, jeszcze się utopimy teraz.
No, wybieraj te.
A Koko poszedł, czy jest?
Jestem, jestem.
Kurde, Koko, wyślę ci zapłaciłem pięć tysięcy. Ten nasz paton na zielonych nastukał pięć tysięcy. Się dziwię, że nie zginął tarty. Dobrze nam poszło. Co teraz odwalimy? Uuu. Dobrze mi się kojarzy ta mapa teraz. Ale czwarty też mi się dobrze nie kojarzy.
Mnie tam się nie podoba.
To pojedź na jedynkę. Tam jak się skleisz do nasypu, to tylko wieżę widać.
No i chyba tam pojadę. Tylko że Arta tam bije zwykle.
Znaczy jak się tam ustawi, to tak. Ale nie ma takiej przynajmniej, co cię dupnie za milion pięćset.
G W Tiger. Ej, my tu zginiemy.
Pff, wyciągniemy to we dwójkę, we dwój.
Kapec, zawracaj.
Geppetto.
Co, jechać do was?
Ale nie mają dużo medów. No, tylko baczata trzeba zjeść.
No tu jedzie sporo krówek, a setki.
dziewięćdziesiąt Ding.
Ona z golda szczera.
Trafił mnie.
Ja, baczat.
Sorry, sorry, sorry.
<laughs>
<laughs> Ej, W Z K jest bicie.
Co?
Ej, co się dzisiaj dzieje?
Strzelił w ciebie?
Co, kto?
Nie, nie trafiłem. O. To czterdzieści dziewięć się bulwersuje.
Orta jest, ale nie ma bicia.
Chociaż...
Ale na tą drugą jest bicia.
Jest. Ale biodro. O dziewięćdziesiątkę.
O jest szmata.
Hehehe. Na lorkę, chodź tu, na lorkę jest. Ale alfa trzysta trzydzieści trzy. Zamiast wyjść do przodu, skończę.
Ja dziewięćdziesiątkę tu nie mam bicia, a jest.
Ty plecy. Plecy, batchat. Aha, dobra.
Arta strzeliła.
Te, to dziesiątka strzela, magazynek.
E, E siedem piątka jest bicia.
Gdzie? Aha, tu. Stokowy.
Na mnie się patrzy.
Wiem, już skupiałem. trzy, dwa, jeden.
A to szmata w arcie.
Za ile?
Ze siedemset.
Mój.
No jest na A dwa.
Lorka baza.
Czat tu wjeżdża chyba. Nie wiesz.
Nie wygląda zbyt pewnie. Ale alfa. No i dziewięćdziesiątki nie zdjąłem.
Mm, ta.
I zabiję na Martę przez to.
Ja jej nie trafiłem.
Lorka.
Gąska! Dam, twoja będzie.
Zdatakuję tą drugą. Dobijaj. Ładnie.
Esto!
Hej. Hej.
Nie patrzy się na nas, Bóg wierzy.
Dobra, twój. Ja to coś się obija z tymi killami, nie?
<laughs>
No widzisz, jadę naokoło.
O, Batchat tam pojechał. Wiem. Moja wiara też jest moją tarczą.
Ja pierdolę, teraz będzie doił mnie.
Kokodymecz, patrz, oni są jeszcze na fullu. Hopie, trzy czołgi na fullu. Koko.
Jadę!
Koko.
Jadę!
Ty, nie, jeszcze trzeba Batchata wydymać.
No.
Tak być nie będzie. Że nas w plecy walnie dwa strzały i po robocie.
No ja pierdolę, nie zabije mnie ta arta.
Jadę.
Ding od dolnej płyty.
Well, Batchat might be. Batchat.
Głupie Esto musiał mnie przyblokować. Idiota.
Jeszcze zdążę szczelić. Nie, nie zdążę. <laughs> Boom. A, zwróciło się za poprzednie.
Mm.
Co teraz? Może ruskie, ruska siła. Siła laserami.